Jesteśmy w Kazimierzu drugi dzień i tak naprawdę nie jesteśmy tutaj po to, żeby nikogo oceniać ani obwiniać, ale po to, żeby trochę uwrażliwić, bo mam wrażenie, że każdy mieszkaniec Kazimierza odbiera to, co tutaj się znajduje i to, co ich otacza, jako codzienność.
Dzwoniła do mnie mama jednego z uczniów, tak gdzieś koło godziny 7, z pytaniem: Panie Marcinie, czy syn ma iść do szkoły?
5:30 wstałem rano, jakby nigdy nic, prawda. No i wyszedłem stąd ze szkoły, prawda, na dziedziniec. I godzina 6 rano, 6 tam z minutami, prawda. I za mną kula ognia poszła w korytarzu.
Zobaczyłem właśnie karetki, straż pożarną. Sam się właśnie zdziwiłem, co się działo. Ale okazało się właśnie, że szkoła wybuchła.
Dokładnie tutaj stoimy przed oknem mojej pracowni. Wspomnienia są, no, ciągle wracają, gdzieś w śnie, gdzieś tam cały czas się wracają, no, gdzieś się idzie gdzieś po korytarzu, gdzieś coś się gdzieś dzieje, no a tu jest tylko, tylko pusta przestrzeń.
Tu stoimy na cmentarzysku, prawda, tym żydowskim w tej chwili, nie? I to boisko było całe żydowskie, prawda, tutaj by pod asfaltem.
Tutaj właśnie w tym miejscu był kiedyś cmentarz, jeszcze za czasów II wojny. Potem na krótko po II wojnie wszystko było przenoszone w czasie budowy tego boiska. W miejsce tam właśnie na Czerniawym, w tamto miejsce, gdzie jest aktualnie obecny cmentarz i ta tak zwana ściana płaczu, nasza tutaj kazimierska.
To jest kość na pewno, to są dwie kości.
Nie, to jest kość, to jest kość. To są trzy kości tam są.
No.
Tutaj jest jedna kość chyba.
To jest udowa, to jest miednica, a tutaj pewnie ramię jest, nie wiem.
Myślicie, że to jest cała postać?
Tak, faktycznie, faktycznie.
Tak, to jest postać cała, no.
To jest ramię, tu jest miednica, ramię, miednica i to kość udowa to jest na pewno.
No tak.
To jest cały człowiek.
No.
O rany.
Samo centrum to był Kazimierz, to było miasto żydowskie. To wszystko zostało później opanowane przez społeczeństwo polskie. Czy ono ma świadomość, w jakim miejscu są, w jakim miejscu stoją? Tego nie wiem. Czy chcą się do tego przyznać? Też trudno powiedzieć. Chodzi o to, że istnieje pewien nie do końca rozstrzygnięty bilans spraw polskich i żydowskich, nie tylko w Kazimierzu. W Kazimierzu powstał ten pomnik złożony z porozbijanych macew, czyli nagrobków na cmentarzu żydowskim, ale to było kilkadziesiąt lat temu, to były lata 80.
No były też, jak wspominałem, taki plan nawet zabezpieczenia tej całej skarpy. Nie znalazła się złotówka na to.
Jak pierwszy raz byłem tutaj właśnie na tym boisku, to bo trochę się zdziwiłem. Wchodzę, a tu na przykład jak są te tutaj skarpy, w niektórych miejscach jakieś kości wystawały, coś w tym stylu. I właśnie też byłem to bardzo zszokowany tym, ale z czasem to człowiek się przyzwyczaja.
No, dzieci są przyzwyczajeni już, tyle lat to.
Najbardziej poruszyły mnie te kości przy zawalonej szkole i przy boisku.
Ludzie przechodzą obok tak ważnych wydarzeń obojętnie i w ogóle nie zwracają na to uwagi.
Nie spodziewałam się tego, co zobaczę. Jest to dla mnie szokujące, że ludzie wiedzą, co tu się stało.
Tak naprawdę na ich terenie, czyli tam, gdzie, nie wiem, grają w piłkę czy spędzają czas wolny, są szczątki ludzi i jakby w pełni to akceptują.
Mimo tego, że są trudne tematy, są bolesne momenty z historii, to są też ludzie, którzy są gotowi o tym rozmawiać, są też osoby, które są gotowe zadawać pytania. I to mi daje nadzieję na przyszłość i daje mi nadzieję na to, że może być inaczej.
Nasze społeczeństwo powinno jakoś bardziej pielęgnować historię.
Najważniejsze jest to, żeby odbierać każdy dzień na nowo i pamiętać.
Nazywam się Beata i wiem, na czym stoję.
Jestem Paulina i wiem, na czym stoję.
Jestem Mateusz Janiszewski i wiem, na czym stoję.
Jestem Asia i wiem, na czym stoję.
Jestem Magda i wiem, na czym stoję.
Jestem Ania i wiem, na czym stoję.
Jestem Klaudia i wiem, na czym stoję.